Co dziś znalazłem na starociach? Starą mechaniczną kolejkę blaszaną nakręcaną kluczykiem. Wyceniona była na 400 zł. Wazon z lat 70. projektu Bogdana Kupczyka z Ząbkowickiej Huty Szkła Gospodarczego 120. Kurki z tej samej huty, kiedyś obecne w wielu babcinych kredensach. Lattimo po 250, błękitna 1100. Ceramiczna kurka 250. Biblioteczka z pięknymi rzeźbieniami 1500. Karawka Art Deco kosztowała stówkę. Zielony flakonik 70. Wazon sowa ze spółdzielni rzemieślniczej Refleks 150. Fotele po 220. Wazon o pięknych geometrycznych wzorach 180. Wazon ze szkła uranowego 220. Przyciski do papieru polskiego mistrza szkła Adama Jabłońskiego 420, 350, 380. Artystyczne durnostojki 90 i mniejsza 60. Niciak 320. Piękne serwisy kawowe po 260. Za 800 był narożny sekretarzyk. Kopciuszek, seria bajek na talerzu z zakładów porcelany Karolina w Jaworzynie Śląskiej 160. Kanapa w stylu Ludwika Filipa była za 800. W kartonowym królestwie znalazłem pikasiaka za 20, dwa klosze po 10. Trafiłem jeszcze kilkanaście żeliwnych kinkietów OKN2 po 80 zł. Natomiast w tym tygodniu przygotowałem polskie lampy z lat 50., których pierwowzorem był model z lat 30., wyprodukowany w fabryce żyrandoli elektrycznych Antoniego Marciniaka w Warszawie.